Możemy sobie zadać pytanie, czym jest prawda, czym jest miłość, szczęście. I zobaczcie, ile słów może się zrodzić z tych pytań, tak pięknie wyjaśniających właśnie, czym jest prawda, miłość, szczęście. Ja tak we wszystkim we mnie sprowadza się to bardzo mocno do takiej praktyczności, takiego przejawiania się w codzienności w sposób, który jest funkcjonalny, działający. Wiąże się to dla mnie z przepływem energii. To przepływ tej energii dla mnie jest związany właśnie z tymi słowami. Na czym to polega? Generalnie my wszyscy we wszystkim jesteśmy w różnego rodzajach relacjach, interakcjach. Tworzymy każdy dzień, każdy swój przejaw poprzez relacje, czy z innymi istotami, zwierzętami, roślinami, przedmiotami, miejscami, zdarzeniami. Cokolwiek się wydarza w naszym życiu, cokolwiek dostrzegamy, to to są, można powiedzieć, takie interakcje, relacje. I one dla mnie związane są z przepływem energii. I teraz jest tak, kiedy ten przepływ jest w dwie strony, tak magnetycznie się odbywa, że w dwie strony jest ten przepływ, to wiem poprzez to, co się dzieje w moim ciele, że ciało się rozluźnia, ten przepływ energii płynie. To jest jak, jak kompas, jak określanie drogi, którą kroczę i którą jest właśnie to droga prawdy, miłości, szczęścia. W przepływie jest dla mnie takim praktycznym przejawie życia. W przepływie jest właśnie miłość, prawda, szczęście, cokolwiek jeszcze tutaj włożymy, jakiekolwiek słowo. Ale kiedy na przykład ja coś chcę i ode mnie płynie energia w jakimś kierunku, ale nie ma odpowiedzi z drugiej strony, Można powiedzieć, nie ma rezonansu. To widzę, że to zaczyna być rodzajem mojego chcieństwa. I ja wtedy, dostrzegając to, zaczynam się zaciskać. Bo można w takiej upartości gdzieś coś chcieć, a potem nagle odkrywamy, że no nie ma przepływu, nie ma odpowiedzi, rezonansu. Kiedy coś od nas się chce, czy coś do nas płynie, a od nas nie chce płynąć i nagle odkrywamy, że ciało nasze, nasze się zaciska, czujemy zacisk w swoim ciele, to naturalnie mi to też pokazuje, że te okoliczności, ta interakcja nie jest właśnie tą miłością, prawdą, tą praktycznością, tym pragmatyzmem w codzienności. Dlaczego o tym mówię? Bo dla siebie samego i dla was słuchających chcę zwrócić uwagę na to, że to przepływ energii jest, można powiedzieć, wszystkim we wszystkim. To jest życie. I najprościej właśnie przez to rozpoznać swoją drogę. Rozpoznać, czy jestem w miłości, w szczęściu, czy jestem w prawdzie. Bo tam, gdzie pojawia się opór, tam, gdzie pojawia się, można powiedzieć, rodzaj chcieństwa czy jakiejś opresji, to naturalnie też nasze ciało będzie się zaciskało. Naturalnie będziemy widzieć, że coś w naszym myśleniu, wyobrażeniu ma się wydarzyć, a się nie wydarza. I po co się trzymamy czegoś albo popychamy tą rzekę, by się coś wydarzyło, kiedy się nie chce to wydarzyć. Jak dobrze wtedy zatrzymać się i zobaczyć. Zobaczyć prawdę w sobie poprzez swoje ciało. Zobaczyć w doświadczeniu, czym jest miłość. Jest ona przepływem, tą energią płynącą w naszych relacjach. I to jest jak przewodnik, jak kompas. Wystarczy być takim uważnym, wrażliwym, słuchającym, czułym dla tego skarbu, który możemy rozpoznawać w sobie, a jest on przepływem życia w nas, życiem. Taka refleksja. Najlepszego.